Cześć, witajcie, ja jestem Drax, a to jest Frozen Cortex. Postanowiłem zrobić jeszcze kolejny eksperyment z tym, co na kanale tworzę. Otóż będzie to właściwie materiał zupełnie vlogowy, materiał o tym, jakie są plany względem kanału, nad czym myślę, co, co do tej pory było, co rozważam w przyszłości, a w międzyczasie będziecie mogli zobaczyć sobie gameplay z, właśnie z Frozen Cortex. Właśnie tak sobie pomyślałem, że zamiast nagrywać wyłącznie takich vlogów, jak wcześniej robiłem vlogi, sam dźwięk, zero obrazu, tylko jakaś tam grafika przygotowana, być może kolejne vlogi, przynajmniej niektóre z nich, mógłbym robić właśnie w takiej formie rozgrywka w jakiejś grze, a jednocześnie zupełnie poświęcę po prostu uwagę omówieniu jakiegoś tam tematu, którym chcę akurat z jakiegoś powodu poświęcić uwagę, więc będziecie mogli sobie troszeczkę grę zobaczyć, a jednocześnie posłuchać o tym, co chcę wam przekazać tutaj. Otóż niektórzy z was, jest was nie tak znowu wielu póki co, ale dzięki, że w ogóle jesteście, którzy znaleźli po prostu ten kanał, bo chyba tak naprawdę podstawowym problemem póki co jest przebić się w wyszukiwarce YouTube'a. Dużo osób mi mówi, że podobają mi się moje materiały, materiały, sposób mówienia, to, że posiadam jakieś tam doświadczenie większe z grami i jestem graczem po prostu z zapleczem wiedzy. Okej, to nie są moje słowa, więc skoro niektórzy tak twierdzą, bardzo dziękuję i cieszę się z tego powodu. Natomiast prawda jest taka, że w wyszukiwarce YouTube'a się w tym momencie troszeczkę trudno przebić. I samo nagrywanie materiałów, no być może w, z czasem po prostu, z czasem coś, ale kanał istnieje już blisko roku czasu. W międzyczasie o, oczywiście były tutaj przerwy i jedna z przerw miała mm, ponad pięć miesięcy. Chyba z pół roku kanał był martwy. Teraz wróciłem do nagrywania, bo znowu mam wenę, znowu mam ochotę. Po prostu. Jednak cały czas zastanawiam się, co mogę zrobić, co mogę poprawić, co mogę zupgrade'ować na tym kanale. I w związku z tym jeden z, jedna z kwestii, zastanawiam się nad zmianą nazwy. Więcej niż gra. Początkowo to był taki pomysł, wymyśliłem sobie coś takiego, że będę robił recenzję, która, recenzje, które będą poświęcać powiedzmy jedną trzecią materiału samej recenzji takiej klasycznej, a dwie trzecie materiału to będzie omówienie jakiegoś tem- tematu związanego z daną produkcją, ale na zasadzie jakiejś inspiracji, skąd czerpie ta produkcja inspirację. Na przykład nagrałem jako jeden z pierwszych materiałów na, na tym kanale, to był materiał o Titanfallu, właśnie Mówiłem tam na temat mechów, na temat technologii, faktycznej technologii wojskowej, jak to prawdopodobnie będzie, czy mechy będą mogły funkcjonować, jak to w tym momencie, jakie eksperymentalne maszyny funkcjonują i tak dalej, i tak dalej. Więc tak sobie pomyślałem, że zrobię kanał, gdzie będę rozwijał różne tam ciekawostkowe takie tematy. Sorki, musiałem zaczerpnąć wody, bo mi w gardle zaschło. I tak sobie planowałem. Natomiast życie napisało scenariusz pod tytułem Nie zawsze mi się chce rozgadywać na różne złożone kwestie, na poważne tematy. Zresztą ku temu mam też inne miejsca, gdzie takie rzeczy uskuteczniam. Natomiast tutaj postanowiłem jednak bardziej, miałem ochotę później nagrywać takie klasyczne recenzje. No więc nagrywałem, nagrywam. Recenzje miały taki zapytajnik pod tytułem Czy warto? W domyśle, czy warto zagrać. Więc był sobie tytuł recenzji plus czy warto. To było takie, takie moje hasełko. Natomiast ostatnio zmieniłem podpis wszystkich e, wcześniejszych recenzji zamiast czy warto po prostu na recenzja, bo stwierdziłem, że no być może będą dzięki temu, że po prostu recenzja będą lepiej znajdywane. Zobaczymy, czy to coś pomoże. Ludzie w wyszukiwarkę YouTube'a chyba wpisują bardziej tytuł i właśnie recenzja, jeżeli chcą znaleźć recenzję. Więc zrezygnowałem z tego, czy warto. Zrezygnowałem praktycznie z pomysłu na więcej niż gra, czyli na ten taki cykl recenzji, które miałyby zawierać odniesienia do czegoś tam jeszcze. To nie znaczy, że zupełnie z tego rezygnuję. Ja tutaj właśnie być może pod w formie takich gameplay, być może w jakiejś innej formie, czasami jakiegoś vloga nagram, czas, czasami jakiś tam temat poruszę, ale nie chcę się tutaj zobowiązywać do tego, żeby cały czas w takiej formie właśnie, jak planowałem na początku, jednak ten materiał nagrywać.
System Prime.
I w związku z tym zastanawiam się nad inną nazwą. Jest, jest jeszcze o tyle dobra sytuacja, że przewidując taką możliwość zmiany, nie zmieniłem linka w kanale YouTube, tylko jest ten domyślny, więc mogę w przyszłości to zmienić, czyli samą nazwę mogę zmienić póki co zgodnie z upodobaniem w każdym momencie. Ale wymyślić chwytliwą nazwę to też nie jest prosto. Zastanawiam się nad tym, czy po prostu coś w stylu Drax gra, czy coś tam z moją ksywką w tytule, czyli z Draxem, czy być może zrobić coś zupełnie innego. Szczerze powiedziawszy, nie mam zupełnie póki co jakiejś tam weny i pomysłu na to. Mam ochotę robić dla Was recenzje, mam ochotę dla Was robić gameplay. Lubię się podzielić wrażeniami z rozgrywki, wrażeniami z nowych tytułów.
Czasami jakimiś refleksjami przy okazji. Po prostu mam na to ochotę. Natomiast jeśli chodzi o taką wykucie jakiejś charakterystycznej formy kanału, to jest bardzo ważne, ja zdaję sobie z tego sprawę. Ale niestety póki co nie mam pomysłu i ja nad tym myślałem już od miesięcy, praktycznie od powstania tego kanału. Cały czas kwestionowałem to, czy to jest dobry wybór, więcej niż gra, czy to jest dobra nazwa. Kwestionowałem to, czy jak tytułować recenzje, jak tytułować, jakie robić okładki, czy te okładki, które są, są ok. Teraz na przykład zastanawiam się, czy zmieniwszy ten zapytajnik, czy warto, czy na okładce pozostawić, czy warto, czy dać też recenzję. Chyba pozostawię, czy warto, bo to chyba troszeczkę bardziej, wydaje mi się, może przyciągać uwagę, jak ktoś patrzy na taką grafikę z pytajnikiem. Ale to są wszystko moje gdybania. Ja sobie tutaj gdybam, ale rozgrywka zupełnie się nie posuwa do przodu, prawda? Dos-, wrzucałem, wrzucałem od chwili, kiedy to słuchacie, dzień wcześniej wrzuciłem materiał z taką recenzją, pierwsze wrażenia, gameplay właśnie z Frozen Cortex, więc prawdopodobnie widzieliście to. Jeżeli nie widzieliście, to polecam, będziecie wiedzieli, co tu się dzieje na ekranie. Jest to bardzo ciekawy tytuł. Ale, ale, no, ta postać przejęła tu piłkę, ta jest zablokowana, prawdopodobnie wykona rzut. Gdzie go wykona? Wykona go tutaj, a ja bym to przejął? Przejąłbym. A tutaj? Do mnie nie poda, no ale tutaj mogę wyrzucić. Hmm. Jestem w stosunkowo dobrej sytuacji. Ok, wracając do tego, o czym dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć. To są plany związane i przemyślenia moje związane z kanałem. Czyli widzicie, jestem taki troszeczkę niezdecydowany. Wiem, co chcę robić, natomiast nie jestem pewien, w jakiej formie będzie to najlepsze i w jakiej formie będzie to dobrze odbierane. Dlatego zdaję się też tutaj na Was. Zawsze chętnie czytam Wasze komentarze. Niektórzy tutaj sugerowali, żebym jakieś free-to-play tytuły więcej poświęcił im uwagi, czy jakieś zrobił cykle typu <laughs> Minecraft, czy, czy jakiś tam survival, sandbox. Wiem, że takie rzeczy są popularne na YouTubie, natomiast szczerze powiedziawszy, nie chcę takich rzeczy robić na siłę, a nie jestem jakimś tam wielkim zapalonym graczem ani w sandboxach, ani w rzeczach budowlanych. Owszem, grywam w takie gry, ale w takich małych dawkach tak naprawdę. Nie uważam się za żadnego w nich wyjadacza i eksperta.
Dlatego, dlatego nie robię na siłę materiału po prostu z takich tytułów. Ja się interesuję głównie grami niezależnymi. Indie games różnego typu bardzo chętnie grywam. Lubię gry z dobrym pomysłem, lubię gry oryginalne. Stąd na przykład Frozen Cortex w tym momencie zachwycam się, ponieważ jest to gra z pomysłem oryginalna. To jest gra niebanalna. Kolejny łyk wody. A może jeszcze jeden. Tymczasem robię też, lubię sobie pograć w jakieś tam tytuły głośne. Niestety ostatnio coraz częściej jestem nimi rozczarowany. Jako gracz <laughs> wydaję kasę na, na tytuły, które kosztują sporo, sporo, a potem się okazuje, że gry niezależne, jakieś proste gierki zro-, zrobione przez jakieś niezależne studia, kosztujące dużo, dużo mniej, są dużo, dużo lepsze, więc dzięki Bogom za istnienie gier niezależnych, za studia, które tworzą gry niezależne. Hmm.
System Prime.
Wykonam, wykonam ten ruch i zobaczę, co się stanie. I takie tytuły będą głównie u, u mnie się pojawiać. Lubię e, tytuły, które mają jakąś głębię w sobie. Jakieś, e, lubię tytuły, które są e, w jakiś sposób pięknie przygotowane od strony artystycznej. Czy to jest grafika, czy to jest muzyka. E, Bardzo zwracam uwagę na soundtracki i bardzo na muzykę zwracam w grach uwagę, więc to zawsze przykuwa moją uwagę. O, po raz kolejny powtórzenie, niedobrze. <laughs> W normalnym materiale mógłbym to edytować, ale nie będę się w takie rzeczy bawił właśnie w takich nagraniach jak to. Zdarza się. Staram się posługiwać jakąś tam sensownie poprawną polszczyzną, ale wiadomo, że każdemu język się czasami zaplącze, czasami budujemy zdanie w myślach i jednocześnie myślimy już o kolejnym, zrobi nam się z tego dziwny zlepek słów. Normalnie kiedy pisz, piszę, kiedy zajmuję się pisaniem na przykład recenzji, czy pisaniem jakiegoś tekstu, mogę sobie to edytować. Jeżeli nagrywam recenzję wcześniej, trochę czasami coś wytnę, ale rzadko kiedy dużo edytuję. Staram się jednak odpuścić i po prostu, po prostu bez zbytniego edytowania rzeczy robić. Wiem, że duża ilość edycji yy, tworzy hiciory czasami na kanałach, ale ja jakoś nie jestem przekonany do tego, żeby wszystko mocno edytować, natomiast takie vlogowe formy, jakie tutaj nagrywam, takie bardziej na żywo, no to chrzanie. Nie będę nic edytował, niech będzie tak jak jest.
Ja w ogóle jestem osobą, która bardzo sobie ceni taki naturalny styl różnych kanałów. Lubię youtuberów, którzy nie tworzą takiej treści na siłę, nie, nie, są, nie wykupiają się na siłę, nie, nie są sztuczni, tylko są po prostu naturalni. Lubię sobie posłuchać ludzi, którzy, co do których widzę i słyszę, że po prostu ktoś jest pasjonatem jakiegoś tematu, ktoś po prostu przekazuje swoje emocje i tak dalej. Nie robi tego, nie robi tego w sposób sztuczny, tylko w sposób naturalny, co nie znaczy, że dobra, dobra edycja i dobry, dobra produkcja, jak to się mówi, nie jest ważna. No, są youtuberzy, których podziwiam i którzy są dla mnie niedoścignionymi wzorami. No ale trzeba mierzyć siły na zamiary, trzeba być realistą, co jest się w stanie tutaj osiągnąć. Jeżeli ktoś jest ciekaw kamerki, jakoś zupełnie mnie to nie kręci. Nie to, żebym miał problem z pokazywaniem twarzy, tylko ja bardzo lubię, dla mnie radio, audycje radiowe to jest rzecz, która bynajmniej nie jest dla mnie przestarzała, to jest rzecz, którą bardzo sobie cenię, ponieważ radio zawsze w człowieku pobudzało wyobraźnię. Jeżeli czegoś słuchamy, ja bardzo lubię, nie wiem, nocne audycje w trójce posłuchać sobie, w dwójce, no po prostu takie, takie różnego rodzaju ambitniejsze nocne audycje na niektórych stacjach radiowych. I lubię wszelkiego rodzaju snute opowieści. Kiedy słuchamy takich snutych opowieści i nie widzimy twarzy narratora, budujemy sobie własne, swoje wyobrażenie. I to wyobrażenie często jest po prostu dla nas najbardziej komfortowe. Dobrze się czujemy z własnym wyobrażeniem, własnym dopasowaniem kogoś do głosu, bo to jest po prostu nasze. Dlatego yy, taka forma mi odpowiada i nie planuję tutaj y, odpalać żadnej kamerki. Nie uważam, żeby filmowanie swojej gęby <laughs> wnosiło coś specjalnego do materiału. Może się mylę. Ja wiem, że niektórzy twierdzą, że wnosi, y, ale póki co nie mam takich chęci. Sama kamerka, y, jakieś tam y, szczerzenie się do kamery przy gameplayu zupełnie dla mnie zbędne. Fajną rzeczą są materiały nagrywane z blue screenem czy z green screenem, takie chociażby jak Angry Joe robi, ale to są rzeczy, co do których po prostu trzeba mieć sprzęt, zaplecze i umiejętności również aktorskie, więc to jest dla mnie zupełnie inna liga. Na takie rzeczy się nie porywam póki co. Co tu się stało? No. Brakuje mi w tej grze, jak już mówiłem w samym wcześniejszym materiale, brakuje mi czasami Nie wiem, co tu zrobić. Brakuje mi zooma lepszego na postacie. Czy ja to przerzucę? Nie, bo on to złapie. Fatalna sprawa. Dlatego y, pobiegniemy. Pobiegniemy jak szaleni. W lewo czy w prawo? W prawo. Gdybym pobiegł tak. Lubię podzielić się swoimi e, odczuciami. Zresztą chyba to jest rzecz wspólna dla wszystkich youtuberów. E, dlatego nagrywamy coś. Natomiast zastanawiam się, jak to wszystko odbieracie. E, jaki procent, nie mam pojęcia, nie bawiłem się specjalnie, nie zagłębiałem się, szczerze powiedziawszy, tutaj się wykażę brakiem wiedzy, ale po prostu nie zagłębiałem się nawet w ustawienia YouTube'a. Troszeczkę bałem się, szczerze powiedziawszy, patrzeć, jaki jest procent obejrzanych do końca materiałów, a jaki jest procent odrzuceń. Na razie robię to zupełnie dla frajdy, ale szczerze powiedziawszy, robiąc dla frajdy, cały czas gdzieś tam za uszami jakiś głosik mi nie daje spokoju i, i po prostu próbuję cisnąć, żeby, żeby to wszystko, wszystko było zrobione w sposób taki, który będzie przynosił sławę. Nie no, żartuję, sławę. Po prostu, który będzie popularny, który będzie dobrze odbierany. Ale dopasować się do czyichś gustów chyba to jest, chyba się nie da po prostu. Można zrobić coś, co akurat się ludziom spodoba. Nie da się zrobić czegoś na, na siłę, co będzie po prostu z założenia popularne, no chyba że jesteśmy typem skandalisty, typem człowieka, który po prostu jedzie na sensacji, ale to zupełnie mnie nie kręci, więc od tej strony nie ma szans. Ten gość to zablokuje. Mnie to wcale nie cieszy. E, w takim razie ja pobiegnę tutaj. Hmm, i wykonam ten rzut tutaj. A, to może być, to może się udać. A ta postać pobiegnie tutaj i przyjmie to za chwilę, a potem pobiegnie tam. Wykonuję ruch i zobaczymy, co się stanie. W przyszłości być może będę nagrywał vlogi przy bardziej dynamicznych grach. Tutaj sporo jest myślenia, a z drugiej strony, no, przyznam wam się szczerze, nie mam zbytnio podzielnej uwagi, dlatego Albo granie z uwagą, albo mówienie z sensem. Czasami jedno i drugie się wzajemnie, wzajemnie wyklucza. No kurczę, gość to wziął po chamsku i tutaj mi to przejął. Ach, a nie, ja, ja to, ja to odbiłem. Ja to odbiłem. Czasami zobaczmy. Tak się zagadałem, że zapomniałem, w którą stronę powinien biec. Wykonam ten ruch, prawdopodobnie to przegram, bo widzicie, brak podzielności uwagi troszeczkę utrudnia nagrywanie jednocześnie vlogów z sensownymi rzeczami, jednocześnie z dobrym gameplayem. Mam nadzieję, że mi to wybacz, wybaczycie. Dlatego to jest forma eksperymentalna. Ja nie mówię, że tak będzie w przyszłości, ale wydaje mi się to odrobinę ciekawsze niż nagrywanie samego komentarza bez żadnego gameplayu, samego po prostu czegoś. Dajcie znać, po, yy, przesłuchajcie sobie, nie wiem, starsze vlogi, recenzje i tak dalej, i tak dalej, co jest na kanale i dajcie znać, czego byście chcieli więcej. Gość mnie tutaj ograł. Jednak to był mój błąd zupełny. Yy, To wszystko ode mnie tym razem. Dzięki, że dotrwaliście. Dzięki za wasze komentarze. No i będziemy w kontakcie jak najbardziej. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.